Korzystając z giełdy transportowej, przy dochowaniu nadal klauzuli należytej staranności, jesteście Państwo zabezpieczeni jako spedytor. Ponieważ samo, sam wybór przewoźnika z giełdy transportowej nie wystarcza jako dochowanie należytej staranności, nadal należy podjąć czynności sprawdzające. To znaczy, należy zapytać się, czy jest licencja i czy jest aktualna, czy posiada ten przewoźnik odpowiednią klauzulę O C P, czy jest odpowiednio wyposażony, czyli czy posiada tabor. To wszystko nadal leży po stronie weryfikacyjnej z Państwa strony jako spedytora, żeby uwolnić od pełnej odpowiedzialności oczywiście. Biorąc pod uwagę odpowiedzialność jako spedytora, należy w szczególności zwrócić uwagę na nagminną praktykę wykorzystywania giełd transportowych w działalności tak zwanych spedycji kanapowych. Mamy w tym momencie dwie, dwa problemy, które pojawiają się przy okazji takiego pojęcia. Po pierwsze, czy na pewno mamy do czynienia ze spedytorem, kiedy mówimy o osobie, która tylko i wyłącznie przyjmuje zlecenie i podzleca je dalej przewoźnikowi za pośrednictwem giełdy transportowej? A po drugie, co się wiąże oczywiście z zakresem odpowiedzialności, a po drugie, czy taki spedytor nie powinien posiadać licencji na tak zwane pośrednictwo przy przewozie rzeczy? Bardzo często spedytorzy kanapowi deklarują, że zajmują się organizacją transportu tylko do wartości trzy i pół tony, co podlega wyłączeniu spod ustawy o, o transporcie drogowym rzeczy i na tej podstawie twierdzą, że nie jest wymagana od nich licencja. Stanowisko, które jest nieformalnym stanowiskiem ministerstwa, stanowi, że nie ma czegoś takiego jak pośrednictwo przy przewozie rzeczy o D M C trzy i pół tony, ponieważ nie ma mowy tutaj o pojazdach. Taki przedsiębiorca nie posiada własnej floty, więc nie jesteśmy w stanie stwierdzić, czy finalnie transport, który będzie dokonywany, będzie dokonywany pojazdem o D M C trzy i pół tony, czy powyżej. Dlatego też dużo bezpieczniej z perspektywy państwa odpowiedzialności jako spedytora jest wybierać spedycje, które posiadają licencję na pośrednictwo przy przewozie rzeczy. Ponieważ w razie wypadku czy jakiejś szkody w transporcie istnieje ryzyko, że zostaną Państwo oskarżeni o rażące niedbalstwo, ponieważ skorzystali Państwo z usług tego rodzaju spedycji. Podsumowując, będąc spedytorem prawdziwym, odpowiedzialną jaką, odpowiedzialność, jaką się ponosi, należy ograniczyć do winy w wyborze. Stąd bardzo istotne jest, kogo wybieramy na przewoźnika lub podwykonawcę lub spedytora dalszego, ponieważ za jego działania, zaniechania będziemy odpowiadać. Jeżeli będzie to w ramach winy w wyborze bez rażącego niedbalstwa, to będzie to do wartości przesyłki. Jeżeli jednak dopuścimy się rażącego niedbalstwa lub winy umyślnej, nie będzie żadnych ograniczeń w zakresie naszej odpowiedzialności.